Znajdujemy się w Zamościu, mieście wpisanym na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, a podstawą do tego był fenomenalny układ urbanistyczny tego miasta, nazywany antropomorficznym, wybudowany w 1580 roku za sprawą jednego człowieka, który ufundował to miasto, czyli Jana Zamoyskiego, a także znakomitego architekta włoskiego Bernardo Morando, który zaprojektował cały układ przestrzenny tego wspaniałego miasta, w którym dzisiaj się znajdujemy. Znajdujemy się w sercu miasta Zamościa, konkretnie na Rynku Wielkim, równo jednohektarowym placu, który otoczony dookoła jest pięknymi kamienicami, ale w południowej pierzei wyróżnia się wkomponowany w ciąg kamienic ratusz. 52-metrowa wieża ratuszowa jest obok nas, a z niej w sezonie turystycznym hejnalista gra hejnał, ale tylko w trzy strony świata. Według legendy to właśnie Jan Zamoyski, założyciel naszego miasta, zabronił grania hejnału w stronę Krakowa jako miasta konkurencyjnego. Natomiast prawdą było to, że żeby wjechać do Zamościa, miasta twierdzy, należało to zrobić jedną z trzech bram miejskich, więc hejnał grany jest właśnie w trzy strony bram miejskich. Latem Rynek Wielki jest wielką sceną dla wydarzeń kulturalnych. Odbywają się tutaj koncerty, spektakle teatralne i zawsze jest pełno ludzi. Za mną znajdują się barwne i kolorowe kamienice ormiańskie, które mieszczą w sobie Muzeum Zamojskie. A o muzeum usłyszycie w kolejnym odcinku.